Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć kilka słów o 30 dniach do zdrowego stylu życia z firmą Arbonne, ale może zanim do tematu przejdę, chciałam Wam przedstawić się. Mam na imię Beata, ja współpracuję z tą firmą 7 lat. Firma istnieje 40 lat na rynku, więc nie jest to nic nowego. Jest to firma, która od 40 lat przedstawia swoje produkty ludziom i jesteśmy firmą globalną. Znajdujemy się w Stanach, w Kanadzie, w Australii, w Nowej Zelandii, w Wielkiej Brytanii i w Polsce. Więc jest to firma, która rozszerza swoją działalność na cały świat, więc jak najbardziej globalnie patrzymy na ludzi. I cały czas do tego jeszcze, że tak powiem, globalnego rozwoju mamy bardzo dużo pracy do zrobienia, więc cały czas patrzymy na następne możliwości, na następne kraje, gdzie będziemy dalej globalnie się rozwijać. Firma jest od 40 lat, jak wspomniałam, a ja z firmą współpracuję od 7 lat i program 30 dni był też jednym z takich punktów, gdzie bardzo głęboko się w tą firmę zagłębiłam, gdzie bardzo po prostu uważnie popatrzyłam na ten biznes, na tą współpracę i może więcej na ten temat jeszcze wspomnę na końcu. Dla mnie bardzo ważną rzeczą na temat tej firmy to było to i na temat tego programu było to, że jest to po prostu firma i program, który patrzy na cały organizm ludzki, na całego człowieka holistycznie. I bierzemy pod uwagę to, że mózg i skóra i organizm w środku jest ze sobą połączony, więc dla mnie to było bardzo, bardzo ważne i ogólnie rzecz biorąc, każdy z naszych produktów ma do tego bardzo, bardzo holistyczne podejście. Więc w nawiązaniu do programu 30 dni chcę przede wszystkim, żebyście wiedzieli bardzo ważne rzeczy na temat naszych produktów. Przede wszystkim składniki wszystkich naszych produktów to są składniki pochodzenia roślinnego, więc to jest dla nas bardzo wysokie wymaganie i to dyktuje nasze standardy tak naprawdę. Następna rzecz dotyczy tego, że wszystkie nasze zasady czystości, czyli nasze wysokie standardy czystości, odnoszą się do tego, jakie wymagania stawia na nas świat. Najwyższe wymagania stawia na nas Europa, ale i tak je przewyższamy. Odtrącamy 2000 składników, z których nie wolno według nas zrobić żadnych naszych produktów. Więc my stawiamy sobie o wiele większe wymagania niż Europa dyktuje. Poza tym współpracujemy z ekspertami i testujemy nasze produkty, robimy badania naukowe na naszych produktach, tak żeby po prostu spełniać najwyższe możliwe standardy i jakość naszych produktów. Dzięki temu oczywiście nasze produkty mają certyfikaty, jeśli chodzi o produkty sportowe, mamy certyfikat cruelty free, mamy certyfikat wegański. Oczywiście cruelty free dotyczy tego, że nie testujemy na zwierzętach, jesteśmy bezglutenowi, koszerni, mamy certyfikat halal, certyfikat niskiej glikemiczności, tak jak wspomniałam o naszych produktach sportowych, mamy certyfikaty dotyczące tego, żeby to były czyste produkty dla atletów i te wszystkie oczywiście certyfikaty przychodzą z tego, że my prowadzimy badania naukowe i współpracujemy z ekspertami, żeby te badania naukowe dla nas przeprowadzili. Następna bardzo ważna rzecz a propos firmy Arbonne to jest to, że jesteśmy korporacją typu B. I zachęcam tutaj bardzo do głębszego zasięgnięcia informacji na ten temat, co to znaczy, bo nie chcę po prostu rozwijać tutaj tematu na ten temat, tylko chciałam porozmawiać z Wami o programie 30 dni. Więc celem programu 30 dni zdrowego stylu życia jest pomóc wprowadzić zdrowe nawyki, które przynoszą korzyści dla całego naszego organizmu. Nauczyć osobę taką jak i ja, bo ja też się kiedyś tego uczyłam, krótko mówiąc, jak czytać swój organizm, jak czytać swoje ciało, tak żeby pomóc i zrozumieć, co jemy, to co pijemy, ma naprawdę znaczenie na nasz wygląd, na nasze samopoczucie. I powiem Wam szczerze, że jeden z moich coachów lubi powiedzieć takie zdanie, słuchajcie, wkładasz śmieci do środka, to i masz śmieci na zewnątrz. I powiem Wam szczerze, to ma bardzo, bardzo głęboki podtekst w każdym względzie naszych włosów, paznokci, skóry, zdrowia, energii, no wszystkiego praktycznie całego naszego organizmu. A więc ten program też za zadanie ma wspomagać zdrowy układ trawienny i lepsze samopoczucie. Tak naprawdę na cały nasz organizm lepsze samopoczucie. Kroki do osiągnięcia tego sukcesu są proste, powiem Wam szczerze. Przede wszystkim dostajecie tak zwany guide, ale to nie jest tylko tak, że dostajecie książeczkę i już super, wszystko wiem, co mam robić. Jest to wsparcie, które będziecie mieli cały czas. O jakiekolwiek pytanie będziecie chcieli zadać, to cały czas to wsparcie będziecie mieli. Więc to, co codziennie będziecie spożywać, też oczywiście dotyczy się to naszych koktajli, które pijemy codziennie, ale i picie wody, i spożywanie różnych posiłków, to wszystko też oczywiście wchodzi w wkład tego wsparcia. Dostaniecie na to wszystkie możliwe pomoce, pomysły na przepisy, I tak jak wspomniałam, wsparcie na to, żeby wiedzieć dokładnie, co mam jeść, co mam pić, ile i tak dalej. Oczywiście mówimy tutaj o krokach do sukcesu, więc tutaj chodzi też i o ruszanie się, i o myślenie o tym, co robię i co jem, o wypoczywanie, o śledzenie swoich postępów, więc to ma bardzo, bardzo wpływ ogromny na całość tych całych 30 dni. Planowanie posiłków jest bardzo ważne, słuchajcie, i to planowanie posiłków jak najbardziej jest też wsparte przez nas, żebyście dokładnie wiedzieli, co to planowanie posiłków, jak ono ma wyglądać. Więc tak ogólnie Wam tylko powiem, że chodzi o to, żeby jeść połowę talerza warzyw, 1/4 talerza chude białko i tutaj są różne, bo mogą być to kompletnie wegańskie białka, a mogą być to jak najbardziej mięsne białka, węglowodany, żeby się znalazły na talerzu i tak samo, żeby się znalazły na talerzu zdrowe tłuszcze. To wszystko dostaniecie w całym planie posiłków, dostaniecie w całej naszej pomocy, we wsparciu, które po prostu otrzymujecie w momencie, kiedy podejmujecie się 30 dni tego programu. No, chciałabym też, żebyście poznali produkty, jakie to produkty są, kiedy się 30 dni program robi. Więc przede wszystkim są to Feel Fit Shake, więc są to szejki proteinowe z białka grochu, tu są i proteiny, i witaminy, i białko, i minerały i to zastępuje Wasz kompletny posiłek 2 razy dziennie. Są tam w zestawie, czyli w całych produktach, które dostaniecie, są też tak zwane Energy Fizz, które krótko mówiąc są to musujące napoje, które zastępują kawę, dają nam energię, jest to energia z zielonej herbaty, z guarany, są to takie składniki, jak wspomniałam wcześniej, roślinne. Poza tym też jest coś takiego, co się nazywa Gut Health i tutaj wprowadzamy, słuchajcie, zdrowe bakterie do naszego organizmu, probiotyki, prebiotyki. I powiem Wam też, może wracając do jednych z moich coachów, powiem Wam tak, nasz organizm składa się z większej ilości bakterii niż komórek, więc musimy dokładać zdrowe bakterie do naszego organizmu, żeby naprawdę był zdrowo zbudowany, bo dzięki tym bakteriom nasze komórki też są zdrowe i się budują. Oraz do tych produktów dołączony też jest taki produkt, który nazywa się Clean Tox i to jest herbatka nasza ziołowa, którą wypijamy rano i wieczorem po głównym posiłku, tak żeby krótko mówiąc pomóc naszemu organizmowi wyczyścić z naszego organizmu właśnie zalegające, dostarczane codziennie w przeszłości toksyczne składniki. Takie produkty, słuchajcie, do naszego zestawu też można sobie kompletnie dopasować do swoich potrzeb. Tutaj są 3 dodatkowe produkty, które wybiera się w zależności od tego, kto jakie ma potrzeby, czyli jest to Gut Health, tutaj mamy błonnik, jest to Clean Tox, czyli jest to oczyszczanie naszego organizmu i Be Well, Superfood Green, które dodatkowo można wybrać w zależności właśnie od swoich potrzeb. I osoba, która, że tak powiem, z Wami rozmawia na temat tego programu, na pewno też dokładnie wybierze dla Was, co jest dodatkowo Wam potrzebne. Czasami zdarzają się osoby, które potrzebują rzeczy dodatkowych. Mamy produkty związane z budowaniem kolagenu w naszym organizmie. Mamy produkty związane ze stresem, czyli krótko mówiąc uspokojeniem naszego stresu. Nazywa się to Inner Calm. Mamy też produkty związane z pamięcią, więc krótko mówiąc z doprowadzeniem większych, lepszych witamin i minerałów do tego, żeby naszą pamięć wspomagać. Mamy też produkty związane z codziennym ilością witamin i minerałów w naszym organizmie, więc też można to mieć całkowicie jako dodatkowe rzeczy, po to właśnie, żeby naprawdę wzbogacić swój zestaw, wzbogacić swoje 30 dni do najlepszych swoich potrzeb. Słuchajcie, wszystko jest ze sobą połączone, tak jak wspomniałam, skóra, umysł, ciało w środku, ciało na zewnątrz, wszystko, my jesteśmy po prostu połączeni ze sobą i to ma bardzo duże znaczenie. Ta firma do tego właśnie tak podchodzi holistycznie, że my to ze sobą wszystko łączymy, więc pozytywne myślenie, pielęgnacja na zewnątrz, uważność w tym, co jemy i naprawdę ograniczenie stresu ma bardzo duże znaczenie na to, żebyśmy byli zdrowi. Więc zestaw 30 dni do zdrowego odżywiania, do zdrowego życia, do zdrowego stylu życia zawiera w sobie probiotyki, prebiotyki i to jest właśnie Gut Health. Zawiera w sobie dwie herbatki, to jest Clean Tox, zawiera w sobie dwa worki shake'ów, ten Feel Fit, taką mają nazwę, dwa opakowania do wyboru z różnych smaków Energy Fizz i tutaj właśnie wybieracie według swoich smaków i trzy produkty, gdzie dwa wybieramy według własnych zapotrzebowań, według własnych potrzeb naszego organizmu i to dopasowywuje dla Was osoba Was prowadząca, osoba, która Was połączy ze wsparciem, tak jak wspomniałam, osoba, która Was połączy tam, gdzie dostaniecie wszędzie wszystkie przepisy i wszystkie potrzebne informacje. Więc produkty spożywcze, które są w składzie całego tego naszego zestawu, całego 30 dni zdrowego odżywiania, mają też bardzo duże znaczenie na to, jak nasz organizm wygląda na zewnątrz, jak nasza skóra się naprawia, blask, elastyczność, nawilżenie, to wszystko ma bardzo duże znaczenie i my też oczywiście jak najbardziej doceniamy to, żeby osoby bardzo, bardzo brały pod uwagę cały swój organizm holistycznie, nie tylko tak jak my na to patrzymy, ale chcemy, żebyście wy też na to tak patrzyli. I tak było ze mną, słuchajcie. Ja zaczęłam bardzo uważnie patrzeć na to, co jem, na to, jak wyglądam, na to, jak się mój organizm zmienia i pomimo, że już współpracowałam z tą firmą rok czasu, kiedy rozpoczęłam program 30 dni, całkowicie rozpoczęłam tą współpracę inaczej. Po prostu program 30 dni zachęcił mnie do tego, żeby poprawić swoje zdrowie, poprawić zdrowie mojej rodziny, pomóc u mnie w domu, tak samo jak ja pomagałam sobie, ale jednocześnie pomóc i innym. Zachęcić inne osoby do zdrowego życia, do stosowania produktów, które są po prostu zdrowe i czyste. Więc jeśli gdzieś z tyłu głowy Wam przyjdzie do głowy pomysł, że przecież ja też się mogę tym podzielić, to dajcie znać tej osobie, która Was zaprosiła tutaj do tego programu. Oni Wam po prostu będą w stanie powiedzieć więcej na ten temat, jak można podzielić się tymi produktami, tym programem, tą współpracą z innymi osobami. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie mnie do końca. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, zapraszam, zwróćcie się do osoby, która Wam wysłała to nagranie. Dziękuję bardzo jeszcze raz i do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam, pa pa.